Jest takie powiedzenie, że w chirurgii, w medycynie, jak w kinie, wszystko jest możliwe.
Jaka relacja jest między medycyną estetyczną a społeczeństwem?
To znaczy jest bardzo bliska. Właściwie jeżeli spojrzeć na historię ludzkości, historię społeczeństw, medycyna estetyczna zawsze występowała. Ludzie pierwotni naciągali sobie wargi, wkładając w to różnego rodzaju wkładki, bo były modne bardzo duże, wielkie, wystające wargi dolne. Wyciągano uszy. W kulturze japońskiej zmniejszano, specjalnie użyję kolokwializmu, hodowano stopy kobiet, żeby były malutkie, im mniejsze, tym lepsze. Czyli te elementy wpływania na wygląd, poprawę tego wyglądu w tym szerokim znaczeniu były zawsze. Użyłem słowa z lekkim zastanowieniem poprawę, bo to wszystko zależy od kultury i punktu widzenia. Pewne rzeczy poprawiające wygląd dla pewnych kultur, dla pewnych społeczności są rzeczywiście poprawą wyglądu, a dla innych wręcz przeciwnie. Dlatego tu zawsze jest bardzo ważne odniesienie medycyny estetycznej, jej działań, czyli pewnego kanonu piękna i wyglądu, z którym mamy do czynienia, do kręgu kulturowego, o którym mówimy.
Mhm. A czy na przestrzeni lat postrzeganie medycyny estetycznej albo pacjentów, którzy są po różnych zabiegach, czy to się zmienia? Czy kiedyś to było bardziej akceptowalne, czy mniej? Czy, czy w ogóle jakby nie ma różnicy między tym, jak kiedyś postrzegano tą medycynę estetyczną, a między tym, jak jest teraz?
Zdecydowanie stosunek społeczny zmienił się do medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej. Wynika to przede wszystkim z dostępności i powszechności tego. Przed wielu laty zabiegi chirurgii plastycznej były nieprawdopodobnie drogie. Były dostępne tylko dla ludzi naprawdę bardzo bogatych albo naprawdę dla bardzo zdesperowanych. Medycyna estetyczna przed wielu laty właściwie specjalnie nie istniała, ograniczała się do prostych, drobnych zabiegów. W tej chwili koszty związane z medycyną estetyczną i zabiegami chirurgii plastycznej, jak również powszechność, spowodowały, że jest to bardzo szeroko akceptowalne. Do tego stopnia, co uważam za sprawę wartą zastanowienia, że wy-, są kręgi, w których się uważa, że wypada sobie zrobić jakąś operację, zabieg chirurgii plastycznej, no bo to mnie w jakiś sposób nobilituje.
To teraz chciałabyśmy poruszyć temat mediów społecznościowych i tego, jak one wpływają na po pierwsze postrzeganie nas samych i, i swojego wyglądu. Jak teraz wszystkie trendy na różnych portalach społecznościowych mogą wpłynąć na to, jak, jak się lubimy?
No więc właśnie, to jest bardzo trudny problem. <clears throat> Problem, który my, pracując w gabinetach, rozmawiamy z pacjentami, ale wydaje mi się, problem jest dużo szerszy, niż my jesteśmy w stanie to zauważyć. Media społecznościowe kreują nasze zachowania, nasze postępowanie w sposób, o czym panie dużo lepiej wiecie ode mnie i mógłbyście więcej na temat powiedzieć, kreują w sposób bardzo bezwzględny nasze zachowania, pragnienia, oczekiwania, plany życiowe i również zakupowe. Robią to w sposób niekiedy bardzo przejrzysty, a niekiedy transparentny, niezauważający, niezauważalny dla nas. I często kreują rzeczy niepotrzebne po to tylko, żeby. No właśnie, żeby co? Żeby sprzedać towar, żeby zachęcić ludzi do określonych zachowań, za czym stoją inne, różne plany, z których my sobie nie zdajemy sprawy. I dlatego mówię, media społecznościowe w tej chwili żyjemy w świecie, w których decydują nawet o życiu, o naszym życiu. Nawet dotyczy to ludzi, którzy są świadomi, że te media społecznościowe są, są świadomi, że one są groźne. Groźne w cudzysłowie, ale niosą za sobą ogromne niebezpieczeństwo i ci ludzie mówią, którzy na tym się znają, mówią, okej, ja wiem, ja się znam na tym, ja analizuję to, ale wiem jedno, nie jestem w stanie w stu procentach obronić się przed ich wpływem. Dlaczego to jest takie ważne, że media społecznościowe poza informowaniem, to jest bardzo ważne. I wielokrotnie, jeżeli się umie czytać media społecznościowe, umie się analizować informacje w nich zawarte, można zdobyć kupę informacji potrzebnych dla nas, które mogą powiedzieć nam, jak możemy <clears throat> rozwiązać nasz problem. Nasz problem związany z naszym wyglądem, a to się z tym wiąże z naszym samopoczuciem. Z drugiej strony jest inne niebezpieczeństwo. Poza tym, że one informują, bardzo często w różny sposób narzucają to, tworząc różnego rodzaju modele zachowań, modele wyglądu, które, no właśnie, mówią, jeżeli coś zrobisz, jeżeli, dawniej było tak, jeżeli sobie kupisz kozaczki z białym misiem, no to jesteś cool, jesteś w jakiejś grupie. To było przed wielu, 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 wielu laty. Obecnie grupy influencerów, celebrytów, ludzi, którzy robią sobie pewne zabiegi, pewne działania na sobie, stają się wzorcem do postępowania dla innych ludzi, którzy mówią, okej, chcę się poczuć taka jak ta influencerka, jak ta celebrytka, jak ta osoba sławna i zrobić sobie to, co zrobiła ona. I w tym momencie Media nie mówią o tym, że nie dla każdego to pasuje. Nie każdy powinien to zrobić, a jeżeli już, to może nie aż tak. Może zrobić coś takiego, ale trzydzieści procent, czterdzieści procent z zakresu, bo okej, na przykład każdy zabieg u jednej kobiety, która sobie coś zrobi, może wyglądać ładnie, to samo u innej kobiety może ją zdeformować. Bardzo często przed tym się nie ostrzega pacjentów, pacjentek, ludzi. Media społecznościowe tak, ale trzeba być ostrożnym. Z tym, że wydaje mi się, że to, o czym mówimy, no właśnie, ta informacja nie jest się w stanie przebić w mediach społecznościowych, bo, bo one mają co innego na celu.
Mhm. A zdarzają się takie sytuacje, że przychodzi pacjentka do gabinetu ze zdjęciem na telefonie znalezione w internecie właśnie ulubionej influencerki czy, czy celebrytki i, i mówi, ja chcę tak, i pomimo właśnie ostrzeżeń, chociaż tak jak pan powiedział, nie zawsze się ostrzega te pacjentki, nie zawsze są one jakby ostrzegane przed tym, że może to nie wyglądać tak jak na tym zdjęciu, to czy, czy one właśnie próbują się kreować na te celebrytki i przychodzą z gotowymi e, przekrojem tego, jak chcą wyglądać od A do Z i, i proszą, poproszę tak i tyle.
Tak, <clears throat> takie pacjentki się zdarzają. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że też w zależności od tego są gabinety, są miejsca, są przestrzenie, gdzie tych pacjentek jest więcej, w innych jest mniej, bo to też zależy od charakteru gabinetu, działalności, praktyki, która się tym zajmuje. Przychodzą takie pacjentki, jest to bardzo niebezpieczne, bo bardzo często to jest takie podejście bezkrytyczne. Przychodzi kobieta, czy, czy mężczyzna, bo mężczyzn też to dotyczy, która pokazuje na przykład zdjęcia, no powiedzmy biustu. Że chce mieć określony biust, pokazuje zdjęcie, chce mieć taki biust, tak wyglądający, okej, i taki duży jeszcze, mówię, jaką objętość. No właśnie, ale nie zdaję sobie sprawy i trudno jej wytłumaczyć, że zdjęcie kobiety, która jest na zdjęciu, ma zupełnie inną budowę, inny wzrost, inną szerokość, inne wymiary i tego typu implant, tego typu wielkość nie ma szansy być wszczepiona w jej ciało ze względów anatomicznych. I to jest jakby walka. Ktoś pokazuje zdjęcie, wyobrażając sobie, że zrobię sobie coś, to będę taka jak ona. To jest właśnie złudzenie, które, patrz, chwilę wcześniej to rozmawialiśmy, które niesie za sobą mm, media. Nie, nie będę mówił, że tylko współczesne media, bo to było zawsze. Tylko w tej chwili siła przekazu współczesnych mediów jest zupełnie inna niż była kiedyś. Informacja w tej chwili roznosi się w ciągu kilku sekund kilkaset, kilka tysięcy osób. Kiedyś, żeby ta informacja się rozniosła, trzeba było dni, tygodni, musiał zdjęcie zrobić, to znaczy wywołać, na przykład zadzwonić do kogoś. Także mówię, Tak, są takie pacjentki. I tutaj trzeba być bardzo mm, rozsądnym. My jesteśmy lekarzami w większości i rolą lekarza jest pamiętać o tym, że jest to pacjent, że działamy na jego celu, że ciele, że ingerujemy w to ciało. Każdy zabieg operacyjny niesie za sobą możliwość powikłań. I musimy mieć świadomość tego, że jeżeli zrobimy coś, to z tym pacjent zostanie. I tutaj trzeba przewidzieć dwie rzeczy, że pacjent zostanie raz. Możemy go skrzywdzić, robiąc coś, czego nie powinno być, zbyt duży biust, który nie będzie dobry, który będzie bolał kręgosłup, na przykład będzie szedł, niósł szereg <clears throat> problemów zdrowotnych, ale <clears throat> następną rzeczą jest to, że jeżeli pacjentka chętna do wydania dużych pieniędzy, chce sobie coś zrobić i tak dalej, i podejmiemy się na przykład tego, możemy doprowadzić do sytuacji, w której ta pacjentka zrobi, osiągnie określony efekt, który nie dla niej jest dobry, zostaje z dodatkowym problemem emocjonalnym, czyli przed zabiegiem nie lubi siebie troszkę, nie podoba jej się coś, ale ten problem jest do niego przyzwyczajony, to jest tak zwany stary wróg. Jeżeli coś zrobimy i się okaże, że to jednak nie to, to co się dzieje? Stary wróg, do którego jest przyzwyczajona, gdzieś tam zniknął, ale pojawił się nowy, groźny i teraz powstaje problem, jak sobie z tym poradzić.
Czy w takim razie lekarze mają możliwość odmówienia jakiegoś zabiegu i jakie to są granice dla lekarza i dla, dla klienta, dla pacjenta?
Tak? Zdecydowanie. Lekarze mają taką możliwość, <clears throat> jeżeli pacjent chce sobie zrobić krzywdę lub <clears throat> w opinii danego lekarza przekracza pewne normy estetyczne, lekarz ma prawo, nawet powinien odmówić. Kiedy motywacja pacjenta jest niebezpieczna dla samego pacjenta, też powinien odmówić. Bo jeszcze raz zwrócę uwagę to, co zawsze podkreślam. Poza szkodami medycznymi są szkody emocjonalne. Jeżeli ktoś chce, mówi, panie doktorze, ja muszę sobie coś zrobić, bo mam złe relacje z otoczeniem. To co się dzieje? Zabieg jest wykonany dobrze, wszystko jest super, a relacje z otoczeniem nie zmieniają się. No i pytanie, dlaczego? No widocznie zabieg źle wykonany. Pacjenci z tej grupy nie przyjmują do tego, że złe relacje są wynikiem tego, że oni są po prostu może B.
No tak. A jak to jest z uzależnieniem od takich zabiegów? Czy takie sytuacje często się zdarzają, że jakby w pewnym momencie pacjent już nie zdaje sobie sprawy z tej granicy, nazwijmy to może nawet taką granicą dobrego smaku i gdzieś tam tego e, rzeczywiście bezpieczeństwa dla siebie, dla zdrowia i już zaczyna się taki moment, w którym chodzi o to, żeby było więcej, żeby było bardziej, żeby efekt był jeszcze bardziej wow.
Lubią panie wino?
<laughs>
Więc właśnie, to jest, to jest dokładnie tak jak z winem. Jeżeli spróbujemy jakiegoś dobrego wina, to chcemy spróbować znowu. Znowu. Jak idziemy. I w pewnym momencie, jeżeli przekroczymy granicę, to rzecz fajna, która nas cieszy, daje nam przyjemność, daje nam radość, staje się problemem, bo jesteśmy uzależnieni. W momencie, w którym stwierdzamy, że no, dwudziesta druga cholera, nie mam wina, muszę pójść i kupić na stację benzynową, to jest problem. Tak samo z medycyną estetyczną. Więc właśnie, kiedy jest uzależnienie, a kiedy jest chęć smakowania? To jest trudny moment, który jakby, jeszcze raz mówię, to można w rozmowie z pacjentką wyczuć. To jest taka grupa pacjentów właśnie uzależnionych, ale na szczęście, może ja mam takie szczęście, ich jest stosunkowo niewiele. Generalnie, jeżeli na przykład pewne zabiegi medycyny estetycznej powodują, że twarz jest jaśniejsza, fajniejsza, to pacjentki przychodzą. One przychodzą, że chcą, żeby twarz była gładka, żeby odwrócić pewne procesy, ale to wszystko, no mówię, w rozmowie z człowiekiem to można wychwycić. Generalnie to nie jest jeszcze uzależnienie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy pacjentka mówi: panie doktorze, przyjdź kolejny raz, ja chciałabym sobie zrobić znowu coś. A co? No co pan myśli? To zaczyna być powoli problem. Właściwie o co chodzi? O co jej chodzi? No, poza sympatią do doktora oczywiście, ale o tym nie mówimy. Tylko mówię, jest to problem jakby emocjonalny, gdzieś nie halo jest z pacjentką. I tutaj należy się bardzo mocno zastanowić. I tu jest zawsze czynnik, o którym ja mówię. Zależy, należy zastanowić się pieniądze. Nie wszystko należy sprzedać, bo można komuś zrobić krzywdę. A będąc lekarzami musimy o tym myśleć, że naszą rolą jest pomagać, a nie krzywdzić.
Czy medycyna estetyczna jest szansą na nowe życie?
Powiem pani tak, jest szansą na inne życie, czy na nowe trudno powiedzieć. Dobre pytanie. Powiem tak, tak ładnie opisuje się twarz z wiekiem, że generalnie symbolem młodości jest tak zwany trójkąt młodości. Szerokie kości policzkowe, wąska broda, u mnie to już nie bardzo, ale i trójkątna twarz. I ten trójkąt młodości z wiekiem przekształca się w piramidę starości, to znaczy tu jest więcej, tu jest mniej i robi się trójkąt. I w tym momencie, jeżeli poprawimy twarz, delikatnie, delikatnie pójdziemy w kierunku, jeszcze raz mówię, nie w kierunku odmłodzenia twarzy, ale zmiany proporcji, w której twarz wygląda lepiej, bardziej akceptowalnie dla osoby, która jest, czy to może być nowe życie? Może być. Jeżeli ktoś się będzie uśmiechał do siebie od rana, no to będzie z tym uśmiechem wychodził z domu. Jak ktoś wychodzi się patrzy, Boże, jak ja wyglądam, nie, no to tylko się zabić.
Jak mieszka na parterze, to nie ma problemu, jak w pięćdziesiątym piętrze, to może się źle skończyć.
To chyba dziękujemy bardzo za, za cudowną rozmowę. Dowiedziałyśmy się wszystkiego, co powiedzieć.
Było mi bardzo miło.
No, no, i, no i co? No i dziękujemy i
Dziękuję bardzo. Było bardzo miło Panie spotkać.